Siemanko, witam was w pierwszym odcinku z serii Budowanie z Minecrafta miasta z...
Łukaszem.
<laughs> Myślałem, że powiesz z Sansem. Dobra, mu się jeszcze ładuje launcher, oczywiście już pół godzinki. No dobra, więc widzimy się, kiedy już mu się załaduje. Nara! Więc co, ja z Łukaszem się żegnam i idziemy na... Ja idę do innego pokoju, no więc co, ile mamy czasu?
Nie wiem, możemy mieć ten. I powiedz widzom, co budujemy.
Dawaj dwadzieścia minut. Dzisiejszy odcinek będzie trochę długi, bo dwadzieścia minut i budujemy domek nad wodą, więc co? Eee, pa! A my idziemy budować oczywiście w korytarzu. Słyszysz coś? Dobra, nieważne czy słyszę czy nie, ale my musimy tutaj zaczynać budowlę. Więc co, ja tutaj mam piękny zachód słońca. I co, lecimy. No nie na kucaku, no chłopie, co ty, co ty wyprawiasz? Czekajcie chwilę. Co?
Muszę sobie dać jeden efekt.
Dobra, to dawaj, nie wołaj mnie. Dobra, lecimy, ja już tutaj, jak widzicie, mam nocy. Minecraftowy czas jest nierealistyczny. Przez to porzuciłem Minecrafta, jakby ktoś się pytał. Ach, no dobra. Wiem, dobra. Lecimy, tutaj też będzie. Wiecie, to trzeba jakoś na umysł rozegrać, bo może jakoś, jakoś mu się może uda pokonać Łukasza. Mimo że on, wiecie, jest majstersztycem od spraw minecraftowych, no to wiecie, jednocześnie tam jakieś szanse mam. Budowania. Kurde, no muszę to wziąć. Uff. Prześpijmy się. W tym czasie, widzowie, wiem, że seria z dinozaurami robi bardzo mało wyświetleń, ale ja ją dalej będę prowadził, bo dinozaury to tak jakby moje dzieciństwo. No więc co, lecimy. Tutaj, no i dalej. Teraz już pozostało tylko to wyciąć i będziemy mieli nawet sporo miejsca. Nie powiem, żeby to było jakieś... O gościu, jak ja już buduję! Dobra, lecimy. Jeszcze oczywiście tutaj zrobić tą dziurę. Ej, jakby co, to może być na dwa bloki w dół. Dobra. Ja raczej też zrobię na jeden. Dobra. No więc co? Lecimy tutaj. Wy możecie mi w sumie napisać, bo odcinki z Minecrafta mogą być nawet sławne. Bo wiecie, to jest Minecraft. I możecie mi tutaj wytłumaczyć w kom, jak będą włączone komentarze, no to wytłumaczcie mi, czemu robicie takie małe wyświetlenia pod serią Powrót Jurassic World The Game. Wiem, że budowanie to jest trochę nudny etap, No cóż, dzisiaj mamy takie zadanie. To jest nowa seria na moim kanale. Mam nadzieję, że wam się podoba. Później wejdę na aparat i pokażemy wam, jaki Łukasz tutaj zrobił przepiękny domek. Czekajcie, ja sobie tylko wezmę dirta. A ja ślepę. Sorry, ale jestem tak trochę ślepakiem. Dobra, tym. Ziemia z korzeniami. W sumie to samo. Dobra. I lecimy. Oczywiście taki będzie piękny domeczek tutaj.
Mam nadzieję, że ten odcinek będzie wysłany na Minecrafta.
No, będzie. <laughs> Dobra, lecimy.
Ja, ja powiedziałem, mam nadzieję, że ten odcinek będzie wysłany na Minecrafta.
<laughs> Tak, powiedziałeś, że mam, masz nadzieję, że ten odcinek będzie wysłany na Minecrafta. No sorry, ale ja numeru do Minecrafta to nie posiadam, ja nie jestem influencerem. Oczywiście bierzemy takie tutaj piękne szybki. Ty, o może takie... O, czekaj. To jest epicka szyba.
A tak w ogóle teraz mówię do widzów, tak?
Czekaj, bo oni cię nie słyszą.
Teraz mówię do was, widzowie. Teraz mówię do was, widzowie. Wyobraźcie sobie, że, że ja się, jak ja się zrespiłem, wy nie będziecie tego widzieć, bo się oddaliłem, to widziałem tam trzy wioski obok siebie.
No dobra, a ja to akurat potwierdzam. Widzę, że Łukasz ma trochę większą planszę, więc musimy to poprawić. <laughs> Dobra, ludzie. Oczywiście parę rzeczy wam będę wycinać. Tutaj dużo budowania jest tak trochę nudne. W sumie chyba wam wytnę te kończenie dziury, więc co? Widzimy się po cięciu. Dobra, ludzie, witam po krótkim cięciu. Widzicie, ja tutaj tą dziurę już wypełniam wodą. Ja, ja zapomniałem wam powiedzieć, że tutaj wielkość całego tego jeziorka, czy tam basenu, czy no zwał jak zwał, nie ma znaczenia. Liczy się, czy ten domek będzie grywalny w takim realnym survivalu. Czy będzie dało się przeżyć takim domkiem. Widzicie, nad wodą to tutaj nie będzie bardziej problemów z napojeniem. Więc co? Sorry, jak nie ma napojenia w Minecrafcie, ale wiecie, ja Minecraft fan to ja nie jestem. Dobra. Więc co? Zacznijmy tutaj od badyli, które są jedną z ważniejszych rzeczy. Coś czuję, że na tylu kratkach będzie ten dom. Później musimy...
To jest świat wiosek.
Łukasz tam gada, że to jest jakiś świat wiosek.
No bo halo, na początku trzy wioski obok ciebie. O zaraz taka kolejna wioska.
No, Łukasz już zna cztery wioski. Brawo. Dobrze, oczywiście tutaj zbudujemy... I zbudujemy rzecz oczywiście tutaj też pałąka. Dobrze. Teraz raczej
Zależy też od ładności tego domu.
nie zależy. Dobra.
Dobra, teraz tak. Lecimy. Rzeczywiście tutaj. Ja tak wam powiem, że ja mam nawet jeden plan i... T...
Jakby ja zrobiłem dom, który wygląda, jakby Janusz go zrobił.
No gościu, nie dogaduj tam. Dobra, sorry ludzie, ale on tam coś dogaduje mi. Teraz tak. Muszę to zdecydowanie skrócić gdzieś dotąd. A nawet dotąd bym tak powiedział, ludzie. Bo to będzie taka fajna rzecz, której możliwe, że ten jegomość nie będzie miał. A jak jej nie będzie miał, to będzie fajnie. A jak będzie miał, to jestem ripem. I będzie, że ściągam. Dobra. My jesteśmy w innych pomieszczeniach kompletnie. Więc raczej nie ściągam od niego. Sorry ludzie, ale ja cheaterem nie jestem. W sumie, czy ja powinienem przepraszać za to, że nie jestem cheaterem? Sorka. Jakby... Dobra. Widzimy się, kiedy już to będzie zrobione, tak chociaż w połowie. Tutaj... Ludzie, jak tutaj widzicie, w moim domu jest bardzo duże zachowane bezpieczeństwo, czyli żadne dziecko, które tu będzie, nie zrobi sobie au. Dobra. Tutaj ze schodów się nie spadnie. To jest chyba największy plus tego domu, że nie da się spaść ze schodów. Bo każdy, kto chociaż raz spadł ze schodów, a raczej jest dużo takich osób.
Ja, ja spadłem w życiu chyba wiele razy.
Pytam się ktoś o zdanie. Dobra. Tutaj z...
Powiedzieć nawet raz na urodzinach.
No, fajnie. I tak cię nie słyszą. Dobra. Zróbmy coś takiego jakby. Bo jakby wiecie. Bezpieczność.
Możesz przyjść do nas.
<laughs> Nie, my budujemy oddzielnie. Tutaj rzecz oczywiście... W sumie Łukasz ma rację, trochę piękności zróbmy. Tutaj jakoś tak, o.
To nie może wy, wyglądać jak wielka ceglana kupa.
No dobra, schodeczki. Dla mordeczki mojej tutaj widza. Siema mordejeczku, mordejeczka. Dobra, idziemy sobie.
Mówię, że to jest mordeczka, a nie mordercówka.
No dobra, przestań tam dogadywać, tylko buduj. Czas się kończy. Dobrze, tutaj lecimy.
Już mamy y, ileś czasu. Nie mamy czasu.
A no jo, nie mamy czasu. <laughs> Dobra. Oczywiście wiecie, tak żeby to nie trwało jakąś wielką godzinę. Tutaj nie będę wam pokazywać wszystkiego. Mam nadzieję, że serię, że ta seria wam się bardziej spodoba niż Jurassic World. Oczywiście Jurassic World nie rezygnuję dalej, będę na to wydawał pieniądze. Ech, aż będę biedakiem. <laughs> Chociaż miejmy nadzieję, że to się nie stanie, to ostatnie. Ech. Dobra.
A jakby ładne, to też musi być.
No taka. Dobra, więc co, ja wam robię cięcie, aż to pójdzie w górę, no więc co? Jolo. Dobra ludzie, już to zaczyna trochę wyglądać jak taki domeczek. Taki mega fajny nawet, bym powiedział. Tutaj oczywiście budujemy tak, trzy. Tak, trzy. Jeszcze jeden, jeszcze jeden i dobra. Jeszcze tylko tą ścianę muszę tutaj wypełnić. Oczywiście to nietrudny sposób. Jak ktoś by chciał, to to jest mega łatwy sposób na zbudowanie właśnie nawet fajnego domku takiego. Tutaj oczywiście usuwamy jeden, tutaj jeden usuwamy, tutaj jeden dostawiamy. I jest git, dobra. Teraz bierzemy to przyciemniane szkło. Ech.
Jakby ja ci tak powiem, że przyciemniane szkło nie przepuszcza światła.
No tak, ale tu będzie inna rzecz do światła, dobra. Lecimy też tutaj. Pięknie. Teraz dach oczywiście. Ej, Łukasz! Jakby co, to dach robimy kwadratowy. No gościu, czy tobie ci się chce coś takiego budować, tylko se czas stracisz. Dobra, lecimy widzowie, tutaj dach. Tu, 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 tu. Dobra. Lecimy.
Ja zrobię tak, jak ja chcę.
Dobra. Jakby co, to dach, dach, dach się, dachy się nie liczą. To jest taka rzecz taka jakby niepotrzebna, tak szczerze. Możesz mieć kwadratowy dach nawet. Teraz oczywiście bierzemy zakazany żółty blok, który jest tak piękny, gdzie nawet to może wyjść. O kurde, ale nie tak. Dobra.
I za- zrobić ledy.
Jakie ledy, człowieku? A no tak, bo ten się wycwanił i ma jeden osiemnaście. Ja mam da- dalej jeden siedemnaście. Cwaniak. Ale tu pięknie oświetla, ty. Nie dość, że to teraz będzie pięknie wyglądać, do tego to tak ładnie oświetla. Jeszcze u góry. Jeszcze u góry.
No, wyobraź sobie, że ty też masz ledy.
Gościu, ja nie mam żadnych LEDów, o czym ty gadasz?
Ja widziałem, to widziałeś, jak się nazywa?
No.
Latarnia morska.
Nie. Dobra ludzie, teraz tak. E, szybko bierzemy podstawowe rzeczy. E, stwórzmy tutaj na przykład, e, dajmy tutaj piec.
Ten piec i ten piec. Ten i ten piec, dobra. Wybór pieców. Oczywiście dajemy tutaj y, toaletę. Wiecie, to do toalety to mi się przyda zrobić jakieś inne wejście. Na przykład tu o, toaleta. Nie, bo okna tu są, czekajcie. Toaleta. Kurde, nie mam gdzie zrobić toalety. Tutaj zróbmy toaletę. Toa... Toaleta. Jeszcze jedno wejście. Pięknie. Tutaj tak. Kibel. Jakby co to kibel, to będzie taki niebogaty, okej? Bierzemy kwarc. No. Bierzemy to. Bierzemy otwieracz na klapę. Czekajcie. Bo to by tak inaczej nie działało, czekajcie. Ja teraz muszę tu zrobić taki myk. Tu jest gdzieś łazienka.
Mam nadzieję, że widzom się spodoba ta seria.
No ja też.
No bo jakby my, my w to wkładamy pracę.
No dobra, teraz tak. Wiem, że to teraz trochę brzydzej będzie wyglądać, ale teraz tak, ludzie, lecimy tutaj. Tu będzie bogaty pisuar, kurde, Magda Gessler. Dobra. No sorry, że nie słyszycie Łukasza. To by było trochę oszukane w pierwszym odcinku, jakbyśmy już mogli patrzeć, co ma tutaj pan przeciwnik. Że to będzie działać. Działa! Dobra. Toaleta taka...
Powiedz widzom, że
To na... Co?
kibla.
Co?
Powiedz widzom, że u mnie się da wpaść do kibla.
Jakby co, to u Łukasza da się wpaść do kibla. Próbowałem. Ała. <laughs> Boli. <laughs> Dobra. Zamknijmy tą klapę.
Pora zrobić pisuar.
Dobra. Teraz tak. Tutaj będziemy oczywiście musieli jeszcze postawić pana... Pana tutaj, jak on się tam miał? Teraz kwiatki. Kwatki. Kwiatki. Kwiatki. Oczywiście kwiatki. Sobie róże. Wiem, że róże się pisze przez inne... Czekajcie. Ry. A nie, to nie to. Ry. U. Bierzemy tutaj krzak róży. Dłoniczkę. Tak. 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 Aha, nie można, dobra. <laughs> Dobra, cofam się.
Weźmy... Weźmy taki sobie kwiatek tutaj połóżmy. Y, tutaj też sobie taki kwiatek połóżmy. Żeby to jakoś było grywalne. Tutaj będą już oczywiście dwa łóżka. Nie no, Łukasz, ja ci tak powiem, że już prawie skończyłem.
Ja będę robił jakieś piękności.
Aha. A ci tak powiem, że ja mam nawet fajny plan jeszcze. Teraz tak. Tak, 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 tak. Tak. By się to jeszcze przydało powiększyć. Dobra, walić. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. No, czekaj chwilę. Ej, bo ja muszę do siebie iść, bo tu zaczynają gadać. Dobra, ludzie, ja już jestem u Łukasza tutaj. Witam, witam pana, jak to tam u pana wygląda? To ma być dom nad wodą, panie.
Dobrze. Panie. A co to jest?
A! Ała!
Szpikulec w kupę?
W dupę szpikulca dostałem. Niedobra zabawa, tak wam powiem, kurde, jakieś ostrza w dupę. <laughs>
Dobra, yy, jak się to nazywało? A słyszą mnie?
Jakby co? No, ej, jakby co, to, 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 to ten tutaj taras będzie romantyczny. Postaram się dać tutaj tą muzyczkę. To takie... Każdy chyba zna tą muzyczkę. Te... Tak. To ja to puszczę tutaj. Dam tego, dam mentora i se puszczę to. Kiedy powiem romantyczne.
To taki mini spoiler.
Tak, mini spoiler. Dobrze. Mini spoiler. Dobra.
Przy łazience będzie kuchnia. Dobry
Say what?
Powiedz widzów, bo może nie słyszą.
Przy łazience będzie kuchnia, ten po prostu chłopcu ma. U mnie przy łazience będzie łóżko. Tyryry. Ej, wiesz co? Łóżko dla dwojga.
Tu mamy pisuar. Dla każdego. W domu będzie tylko jeden pisuar.
E no chłopie, ale takie luksusy to ja bym chciał mieć, jak tu mam.
Lepsze u ciebie niż u ciebie?
Co?
Lepsze niż u ciebie? W ogóle, w ogóle ja tego nie rozumiem. Czemu w drzwiach do łazienki,
No.
w drzwiach do łazienki, w drzwiach do łazienki, tak?
No. Mhm.
Są dziury.
Co? Nie no, ktoś to przez to patrzy, to robi wrażenie. Dobra.
Nie no, dobrze, że papieża nie będzie chociaż tu widać. Ty, bo ja debil jestem. Ja prysznica zapomniałem.
Co? Ja to zrobię prysznic.
Prysznic. Ty, ry, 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 ry. Co my dzisiaj mamy z tym romantyzmem, chłopie?
Chłopie, coś ty zrobił.
Chłop może jeszcze w szoku jest. O kurde, tego tam nie miało być. Ty rozumiesz, że chłopie, ty rozumiesz, że będzie stać, że będziesz sobie szczać, tak? Do kibla z bloku tego.
No.
Z tego świecącego bloku. Co ty tam budujesz, chłopie?
Pisuar.
Jakieś czary mary, kurde, hokus pokus zrobił, nie wiem. Żelazny kibel.
<laughs>
Uuu, owieczka. Dobra, będzie dzisiaj wrzucane na róż, znaczy co?
Co?
Co? Co?
Przy kiblu.
Znaczy...
Oczywiście przy kiblu. Oczywiście będzie się kąpać przy kiblu. Bardzo higieniczne. W ogóle.
Ej, tak ci powiem, że ja chyba też zrobię spływ do kanałów.
Nie, błagam cię. W ogóle nie, ja, ten, ja, ja w tym miejscu tego nie zrobię.
Nie!
Przez drzwiach jak będzie się wchodzić, będzie się wchodzić do łazienki.
To będzie złe. Chłopie, to będzie złe, ale jednocześnie idealne. Jakby co, to ta ściana z drewna tu była, okej? Od samego początku. Nie, nie ściemniam wcale. Wcale nie ściemniam. I wcale jej teraz nie buduję, nie, wcale, wcale. O, ona tu stała, co nie? Ta ściana z drewna, ta. Ona tu stała.
No.
O, widzicie, potwierdził. Mordeczka.
Mordeczka! Pamiętasz,
Jakby coś, to będziemy robić serię z Cupheada multiplayer. Jeden live'ik, postaramy się. Dobra, chłopie, tak się będzie spuszczane w kiblu teraz. <laughs> Wiesz, o co chodzi? O tyryryry.
co ty masz z tym romantyzmem?
Ja nie wiem, po prostu...
Zobacz.
Po prostu jestem debilem, o co ci chodzi? Daj debilowi żyć.
Poczekaj, muszę wejść do kibla. O, było, było, było.
Tyryryryry.
Uwaga, spuszczam się w kiblu. Gdzie w ogóle nie widać.
Chłopie, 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 coś ty zrobił. Czekajcie, cięcie, bo to już dwadzieścia dwie minuty. E, dobra ludzie, jesteśmy już po zakończeniu. No i oczywiście jak komentarze są włączone, to wy oceniacie, a jak... Ale Łukasz też oceni i ja, tak? Więc co? To jest dom nad wodą, to jest mój rodzaj, Łukasz zbudował inny rodzaj, tak?
No.
Dobra.
E, nie pytajcie, co tam jest, okej? Później się dowiecie. To jest dom na takich balach nad wodą. No tutaj oczywiście takie coś, żeby nie spać. Takie coś, takie z tym, bez takiego czegoś. Znaczy się wchodzi. Zamknięte na kluczyk, no jak profesjonalista, kurde. Skrzynki, nie pytajcie, co jest w nich. <laughs> Tutaj macie kuchnię, możecie sobie wrzucić takiego świnioka na ruszt. Tutaj macie kwiatek. Dla... <laughs> Dobra. Lecimy. To jakby co to macie seracza?
<laughs>
<laughs> Kwiat... Nie! To źle wygląda! Dobra.
Tego nie było.
Tego nie było. <laughs> Tego nie było. Tego nie było. Idziemy. Idziemy. O kurde, no Marian. Postarałeś się. A to co tu robi? Dobra. Możemy oczywiście spuścić się w staraczu. Zróbmy to pierwsi. O kurde. Ale tu cuchnie zgniłymi fasolkami. Legit. Dobra.
Dobra, zamkniemy sracza.
Teraz tutaj oczywiście ostatni pokój. Sypialnia. Dla jednej osoby.
Tylko jedna osoba się zmieści.
<laughs> Oczywiście tutaj może kraftować róże.
<laughs>
<laughs> Dobra.
To dlatego w tym domu tak dużo.
Dobra, lecimy. Ale tutaj oczywiście srasz. <laughs> Dobra, nie żartuję. Dobra, lecimy tutaj. To, no, halo! Tu?
Piękne wid...
Kurczaczek.
Piękne widoki.
<laughs>
Widoki pust... pustki. A myślałem, że tam jest wioska.
Kurczaczek. I teraz ta muzyka. Dobra, teraz czas na budowlę Łukasza. Start. Lecimy tutaj.
Dobra, dobra, tak wy... Na razie tu nic nie ma. Najpierw musimy wypić sobie browarka.
<laughs> Browarka!
Oczywiście. O, dobra, dobrze.
No szybko, bo to nie może trwać pół godziny.
Tutaj mamy nad wodą. Tutaj są leżaczki, leżaczki.
Leszaczki, twoje starczki. No kurde!
A, dobra, można sobie usiąść. Tutaj mamy parasol. Tutaj można sobie ciąć drewno.
O kurde, Rafa coś nagrał walić.
Tutaj idziemy. Dobra, i tutaj zamykamy drzwi.
Nie no, mistrz po prostu.
Tu mamy, tu mamy łóżka.
Dla dwojga.
Tutaj mamy, tu mamy oczywiście komin. Przepraszam za to. No, mamy <laughs> lekko. Tutaj mamy, można kraftować róże.
Oczywiście mega turbo szyba. Zatrzyma drzwi, nawet jak, jak drzwi polecą sto kilometrów na godzinę. Co tu się stało? Dobra. Można oczywiście się spuścić w kiblu. O. Oczywiście spuścić się w kiblu. Tutaj można umyć rączki. Myju, myju. Tutaj się myje bardzo, bardzo szybko się myje. Po prostu mega szybko. Albo dobra, naprawię to tak na szybko. Nikt tu nie widział. Nie widział nikt tego. Nie widział. Nie widział, że ja tu już...
Tego nie było.
No. <laughs> Tylko... Dobra. No i... No i to chyba wszystko. To wszystko.
No i co, życzę wam miłego oglądania i...